Cześć, nie uwierzycie, jakie jaja wyszły. Okazało się po tym odcinku z razborami, że połowa razbor to razbora Hengela. Tak jak jedna osoba w komentarzu chyba napisała. I zaświeciła mi się żarówka. Ty, coś faktycznie one się nie wybarwiają. Minął miesiąc i one dalej nie mają barw pomarańczy. Takiej czerwieni. Napisałem do kolegi, który wiedziałem, że miał razbory Hengela. No i mówi, faktycznie, ty, no, pomieszali ci. No to z miłą chęcią weźmie je ode mnie, a ja dzisiaj pojechałem szybko po kolejne espejki, żeby mieć komplet. Od razu zakupiłem sobie tutaj 4 pandy, ślimaki zeberki, amano i żółte krewetki do akwarium, do kosteczki. O. Dobra, ja je szybko, szybko sobie zaklimatyzuję. Przy okazji tu muszę z dzieckiem się pobawić, więc będzie taka robota na dwa fronty, że tak to nazwę. A jak widzicie, kirysy dalej prężnie działają. Tu gupiki ładnie pływają. I co? Dobra, biorę się do roboty i zaraz zobaczycie efekt końcowy, jak już ryby będą wpuszczone. Okej, wszystkie zwierzątka wpuszczone. Tu się okazuje, tak jak przy filtrze wam mówiłem, że kupiłem Amano. Nie, jednak mi sprzedali Neocaridinę kundla jakiegoś. Niestety. Na szczęście cena ta sama, więc człowiek nie jest aż tak stratny. No, tylko no, szkoda, że w zoologicznych jednak ciągle się ludzie mylą. Są i żółte kreweteczki. Pochowane, na razie jeszcze takie bez kolorów, troszeczkę wystraszone, ale nabiorą. W sklepie ładne były kolory. Są i espejki. Niektórzy z Was zapytają, a po co to tak wymieniać było? No jednak jest różnica. Jak człowiek sobie wymyśli czerwoną ławicę, to chce mieć czerwoną ławicę. Nie mówię, że Hengela były brzydkie, ale już zafiksowałem się na te espejki i chciałem, żeby te espejki były. Dodatkowo dokupiłem jeszcze 4 gara panda, czy jakoś tak, te pożeracze glonów, panda gara, czy Garaflawara. O, gdzieś się napis wyświetlił u góry. 3 zeberki doleciały jeszcze i 7 amano. To już chyba na pewno musi być amano. Wygląda jak amano. Od razu się wzięły do roboty. O to chodzi, bo od ilości świata mi się tu taki glon zaczął robić. Te mikrozorium chyba musi wylecieć, bo strasznie brzydkie się zrobiło. Nie mam pomysłu, jak je poprawić. Na razie czekamy, zaraz może podkarmimy, jak się troszeczkę uspokoją rybki. Korona z 30 wleciała tutaj, bo tutaj zakupiłem helenki, bo zauważyłem roztoczki, te takie małe, inwazyjne ślimaczki. To mówię, wpuścimy tutaj dwa. Nie chcę mieć zarażonych roślin, bo często komuś oddaję jakieś szczepki i nie chciałbym, żeby ktoś mi zarzucił, że ja plagę rozdaję ślimaków. To jest właśnie super w tych ławicowych rybkach, jak one się świetnie trzymają razem. A oto, proszę Państwa, pandagara. Za chwilę, myślę, nabierze kolorów. To już jedna w toni pływa. Jeszcze są wystraszone espejki. Amano od razu biorą się do roboty, to mi się podoba. I czekamy, aż ten glon cały zniknie. Na dziś to wszystko, czym chciałem Wam się pochwalić. Dzięki, że zostaliście i zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia, cześć!